Tylko to będzie tak półtorej minuty i koniec.
Już okej, no.
Nie, nie graj na razie, bo to musi być... Nie śmiej się, Ania, bo to jest poważny temat.
No dawaj,
<laughs>
Jedziemy!
Czekaj!
Ręka, Bo mnie ręka uschła.
bo nie widzę. Trzymaj. Trzymaj. Nagrywa się czy nie?
Tak.
Już?
Tak.
Hej, ludzie. Nazywamy się Klut.
Glut.
Nie Glut, tylko Klut. Zespół Klut. Mamy nowego wokalistę. Tomi S.
Witam serdecznie, jestem Tomek Stworek.
I zagramy.
Zagramy.
Czekaj, ja zapowiem.
Ja zapowiem, bo jestem nowy.
Do Hani.
Jestem nowy.
Do Hani zagramy.
Utwór zespołu The Cult.
Klut!
Do Hani.
Do Hani, Klut.
Do Hani.
Daj mi też mikrofon, bo muszę coś powiedzieć jeszcze.
Marian Paździoch coś chciał?
Prosimy nie regulować odbiorników, my naprawdę tak wyglądamy. I wszelkie jakieś przydźwięki jak będą, to będzie wina blachy w kręgosłupie naszego Tomiego S. I może tam lekko wzbudzać dźwięki, no niestety, no. Prawo fizyki. No.
Niestety.
Także wybaczcie. I zagramy.
Sytuacja życiowa nas zmusza tak wyglądać.
Klut zaśpiewa Do Hani. O Ani.
Ja chciałbym od razu Kazika Staszewskiego przeprosić, ale oni mi kazali śpiewać.
Ale proszę tylko tutaj, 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 Tutaj tylko.
Także tak to będzie wyglądało. Dobra, to tyle i zaraz zaczynamy premierę.
Już, okej?
Tak jest.
Słuchacie na swoją odpowiedzialność.
Okej.
No. A właśnie, no.
Już?
Dokładnie. To już.